Sztuka rozbijania gówna na atomy. Małgorzata Anna Jędrzejewska zaprasza. Witajcie kochani. Jest piątek, 10 czerwca, wasz ukochany piątek rozpoczynający weekend, a mój drugi dzień wolności. Tak, co prawda to nie jest urlop klasyczny, jestem w Londynie i to tylko 4 dni, ale musiałam odetchnąć od codzienności, musiałam się wyrwać z roboty, tak żeby spojrzeć na siebie i na wszystko z dystansu. I powiem wam szczerze, że mi się to udaje. Nawet podjęłam, tak mi się wydaje, ciekawą decyzję życiową, ale o niej opowiem kiedy indziej. No dobrze, a co dziś ważnego w kalendarzu świąt nietypowych? Otóż mamy dziś Międzynarodowy Dzień Elektryka, co mnie raczej nie interesuje, nie dotyczy, oraz Łomatko Bosko, pewno nie dla mnie, czyli Światowy Dzień Jazdy Nago na rowerze. <laughs> Czyli dwa nieszczęścia naraz w jednym, tak? Na rowerze i nago, ja. <laughs> Dobra, nie będę więcej komentować. No, ale dziś także imieniny Małgorzaty. I razem z tymi imieninami przysłowie, którego do tej pory nie słyszałam. Ze świętą Małgorzatą zaczyna się lato. No i to bardzo mi się podoba, lubię zaczynać lato, ale od razu uprzedzam, to nie są moje imieniny, ja obchodzę swoje jesienią. No dobra, co dalej? Nie będę komentować wojny, która trwa nadal, ani ładu polskiego, cen paliwa, nie wiem, zbierania chrustu i tych wszystkich innych cudowności. Są osoby, które robią to zdecydowanie lepiej i tak na przykład polecam Elizę Michalik na YouTube, a na fejsie tradycyjnie Pawła Lęckiego. No, a ja przejdę do tego, o czym mam mówić. Dzisiejszy temat to uzależnienia. Poważny temat, ale mam nadzieję, że uda mi się go pokazać tak trochę, nie jakoś tak bardzo poważnie męcząco. Osoby, które mają mnie w znajomych na fejsie, wiedzą, że w środę mój brat obchodził 27. urodziny. Oczywiście metaforycznie, ponieważ jest starszy ode mnie. Ale to właśnie 27 lat temu podjął decyzję o odstawieniu alkoholu i w tej decyzji wytrwał do dziś. I będzie trwał dalej oczywiście. <laughs> Dla mnie to ta jego decyzja to jakby właśnie ponowne urodzenie się, kolejna szansa na życie, którą on wykorzystał. No i tym samym stał się inspiracją do dzisiejszego odcinka. Chociaż już o uzależnieniach kiedyś mówiłam, tak mi się wydaje. Mało tego, próbowałam <laughs> nawet zwalić winę za uzależnienia na gen. No bo jeśli na przykład chodzi o papierosy, no to wszyscy w domu palili, tak? No to jaki problem zrzucić winę na połączenia rodzinne? <laughs> Sama mówiłam przez lata, że z mlekiem matki wyssałam palenie papierosów. Tylko że to wszystko nie jest tak proste, jakby się wydawało i choć gen w jakiś sposób odpowiedzialny za uzależnienia faktycznie istnieje, To jednak uważam, a nawet jestem tego bardzo, bardzo pewna, że generalnie za uzależnienia, w które wpadamy, odpowiada brak. Brak. A brak czego? No o tym potem. Najpierw może znów poplotkuję o sobie, co wy na to. Nie wiem, czy lubicie to moje plotkowanie, ale opowiadam o sobie. Bo chodzi o to, że właściwie to jestem takim idealnym modelem do <laughs> analizowania uzależnień. No może nie idealnym, już aż tak nie przesadzajmy, no ale można. Bo czy mi się to podoba, czy nie, to niestety, ale jestem typem uzależnieniowca i to w różnych, że tak powiem, specjalnościach, <laughs> jeśli mogę tak to nazwać. No dobra, to lecimy z tematem. Zaczynamy od tego, który jest chyba najłatwiejszy, czyli papierosy. Jak już kiedyś mówiłam, zaczęłam palić je w wieku 15 lat, zaraz po szkole podstawowej i weszłam w to, jak nóż wchodzi w masełko, bezboleśnie, bezbłędnie, właściwie podręcznikowo można powiedzieć. Problemem było tylko skąd brać papierosy, ale z tym sobie radziłam, bo wiecie, wszyscy w domu palili, wszyscy też już zarabiali, więc papierosy było komu podbierać, nie? A wspominany już mój brat, wieloletni chałturnik, grał w zespole weselnianym, więc z reguły co tydzień gdzieś tam na weselach, czy na jakichś tam dancingach, czy innych imprezach grywał. Po każdym weekendzie, gdy wracał, a wracał z reguły nietrzeźwy i to tak sporo, a nawet nie na kacu, tylko po prostu pijany. No, już szedł spać, nie? Jak już się obudził, no to jaki było problem wmówić mu, że wrócił bez papierosów albo że spalił je zanim zasnął. I nie było problemu, zawsze tych parę papierosów się znalazło. No i łatwo też po tych graniach jego, łatwo było wyciągnąć od niego parę groszy po tych chałturach, żeby szpanować swoimi fajkami przed znajomymi, ale też odczęstowywać, tak? No bo wiadomo, że jak nie miałam papierosów, a inni mieli, no to paliłam od innych. No, a później jeszcze mama przywoziła całe stosy niepociętych, popularnych, takie długie, nie wiem skąd ona to brała, takie połamane, trochę pokaleczone, ale jak się pocięło na kawałki, to były spoko. No i też było z czego skubać palaczom. No ale na szczęście ten aspekt życia mam już za sobą. Rok i 5 miesięcy minęło, we wtorek chyba, i na razie nie mam ochoty wracać do tego nałogu. A czy tak zostanie, czy nie wrócę nigdy? Nie mam pojęcia. Nie wiem, bo wiecie, to, że przestałam palić, wcale nie znaczy, że uzależnienie mnie opuściło. Bo to nie jest takie proste. No dobra, to jedno. To był dopiero pierwszy element uzależnień. Drugi to alkohol.
Pierwsze upicie się pamiętam też, gdy miałam 15 lat, tuż po skończeniu podstawówki w Parku Jordanowskim. To były wakacje i wino tak zwane patykiem pisane. Tak mi się wydaje przynajmniej. Kto kupił, nie mam pojęcia, nie ja, ale było. A potem działo się już różnie, wiecie, wino, piwo, bimber. Czy lubiłam to? <laughs> Lubiłam stan po alkoholu, bo stawałam się wtedy odważniejsza. <laughs> Puszczała sztywność i nawet byłam w stanie powiedzieć cokolwiek w towarzystwie mieszanym, to znaczy gdy byli także jacyś chłopcy. Oczywiście tylko tacy, którzy byli kolegami, bo jeśli trafiło się, że w danym miejscu był chłopak, w którym się podkochiwałam, czy tam kochałam, to nawet po alkoholu nie byłam w stanie otworzyć buzi. Niestety, byłam tak nieśmiała, poza tym uważałam, że jestem zbyt głupia i nieciekawa, kto chciałby mnie słuchać. A jeśli chodzi o smak alkoholi, też nie lubiłam. <laughs> Zwykłego piwa nie lubię do dziś. Czasem wypiję z sokiem albo jakieś smakowe, owocowe. Do win chyba zraziłam się tymi sikaczami i rzadko zdarza się takie, które mi smakuje, choć nie, na pewno nie znoszę wytrawnych win, ale lubię na przykład wermuty, martini i wino grzane oczywiście. Tylko że to bardziej korzenne, więc może dlatego. A jeśli chodzi o bimber, to bywało różnie. No piłam, Boże jedyny, czując jakiś taki dziwny posmak, ale kiedyś <clears throat> wypiłam jakieś takie naprawdę dziwne, straszne, strułam się nim, <laughs> żygałam. Przepraszam, że się tak brzydko wyrażam, ale to nie było wymiotowanie, to było żyganie. I od tamtej pory bimber źle mi się kojarzył. I naprawdę, to było już dawno, dawno temu i od wielu lat nie dałam się skusić na żaden bimber. No ale piłam, no piłam, kurczę, bo chciałam być w towarzystwie fajnych ludzi, no chciałam być równa. Musiałam tylko uważać, żeby nie podpaść mamie, <laughs> ale chyba robiłam to skutecznie, bo nie pamiętam, żebym dostała szczególnie mocno w pysk, a za pijaństwo dostałabym na pewno solidnie. Dorosłam, też piłam, zaczęłam pracować, piłam. Mało tego, nawet kilka razy zdarzyło mi się iść na kacu do pracy, choć to naprawdę rzadko się zdarzało, bo raczej byłam odpowiedzialna. Potem wyszłam za mąż, też piłam, <laughs> nie sama. Potem przychodziły dzieci na świat, więc miałam przerwę. Ale później znów piłam sporo, aż do momentu takiego jednego ważnego, gdy zwróciłam uwagę, że gdy przychodzi weekend, a nie szykuje się okazja do picia, to czegoś brak. O coś chodzi. I dotarło do mnie, że to poszło za daleko. Nie tylko ze mną, tylko że ja urwałam ten bieg, a druga strona nie. No i później przez kilka lat w ogóle nie piłam nic, byłam abstynentką całkowitą.
A potem stwierdziłam, że nie ma sensu się karać, że przecież to nie ja byłam alkoholiczką, więc niby dlaczego mam się karać całkowitym niepiciem, kiedy picie generalnie jest fajne, nie? No i wróciłam i miałam sesje alkoholowe w weekendy. Później te sesje odbywały się częściej i częściej. No i był taki czas, że właściwie nie było dnia, żebym nie kupiła co najmniej 2 gingersów, których byłam fanką. Nie wiem, czy ktoś z was pamięta to piwo imbirowe. Było naprawdę dobre. <laughs> No, a potem wylądowałam tutaj i też miałam tygodnie, gdy musiałam wypić alkohol. Z tym, że muszę przyznać, że gdy przestawałam używać alkoholu, nie miałam jakichś tam problemów fizycznych. Mój organizm nie potrzebował alkoholu, bardziej chyba moje wnętrze, ale do tego jeszcze wrócę. Okej, kolejne uzależnienie, jedzenie, szczególnie słodyczy. O mojej kompulsywności jedzenia już mówiłam kiedyś. Generalnie zespół kompulsywnego jedzenia należy do grupy zaburzeń odżywiania i istnieje normalnie jako jednostka chorobowa, czyli jestem chora. Istotą tego zespołu jest utrata kontroli nad ilością i jakością przyjmowanych pokarmów przy jednoczesnym braku występowania zachowań kompensacyjnych, takich jak na przykład prowokowanie wymiotów czy przeczyszczanie jelit. Czyli jadłam byle co, byle było dużo, nieważne co, naprawdę nieważne co to było, byle się napchać, byle się nażreć, nawet jeśli się nie odczuwa głodu, to po prostu potrafiłam nażreć się tak do bólu, że po prostu było mi niedobrze ale nie zwracałam, nie zmuszałam się właśnie do wymiotów. Ratowałam się na przykład kroplami miętowymi czy żołądkowymi, <laughs> albo sodą oczyszczoną, albo wódką z pieprzem na przykład. Ale generalnie właśnie po tych epizodach jedzeniowych pojawiały się wyrzuty sumienia, <laughs> które często zamulałam właśnie alkoholem, znieczulałam. No i tak to szło sobie w kółko Macieju, nie? Dalej, następne uzależnienie od wydawania pieniędzy czy od kupowania w ogóle. Wiecie, w moim domu rodzinnym nigdy nie było pieniędzy. Gdy miałam własne życie, już jako dorosła historia się powtórzyła. Też nie było <laughs> pieniędzy. A generalnie, ponieważ nigdy ich nie było w moim życiu, nie nauczyłam się nimi zarządzać. Nikt mnie nie nauczył zarządzać pieniędzmi. A ponieważ zawsze było ich za mało, no po prostu zawsze za mało, moje zarządzanie polegało na tym, że gdy miałam, to wydawałam, żeby mieć spokój z problemem, co zrobić z resztą pieniędzy. O po prostu gdzieś tam taki Taki przymus, po prostu przymus wydawania pieniędzy. Bo jeśli są, to trzeba je wydawać, zrobić sobie przyjemność. No i przyznam, że do tej pory muszę się pilnować z wydawaniem, ale przyznam, że idzie mi coraz lepiej. Dobra, co jeszcze? A tak, był moment, i to <laughs> moment ładnych kilkanaście lat, <laughs> że byłam uzależniona od środków przeciwbólowych. Tak, jak tylko czułam cokolwiek, cokolwiek, nie wiem, w głowie, w zębach, w nodze, naprawdę cokolwiek, jakikolwiek delikatny ból czegokolwiek, natychmiast brałam tabletki, głównie pyralginę, żeby tylko nie pozwolić bólowi opanować w jakiś większy sposób. Oczywiście fizyczny ból. I tak właściwie to nigdy nie myślałam o tym, skąd mi się wzięło to uzależnienie. Właśnie dopiero teraz, gdy myślę o tych moich wszystkich uzależnieniach, tak się zaczęłam zastanawiać. I tak przypomniało mi się, że kiedyś się właśnie trułam tymi tabletkami przeciwbólowymi. Tutaj naprawdę rzadko zażywam tabletki. Mam cały czas w plecaku na wszelki wypadek, ale głównie częstuję innych. A tu naprawdę rzadko mi się przydają, bo nawet jeśli nie wiem, wstaję z bólem głowy, to staram się przeczekać, wypić kawę, na spokojnie dojść do formy i bardzo często po kawie przechodzi. Dobra. Aha, a jeszcze opowiadałam Wam, <clears throat> tak mi się coś kojarzy o czasie, gdy byłam na lekach od psychiatry, gdy mnie zdiagnozował jako depresję. Dawał mi leki, ja je brałam, ale jakoś tak nie za dużo, bo źle się po nich wszystkich czułam. Nie pasowały mi po prostu. Nie wiem, nie chciałam się czuć po lekach tak, jak się czułam, jak taki przymuł. Więc jeździłam do niego co 2 tygodnie na przykład i prosiłam, żeby mi zmienił leki, bo te nie są dobre. No i faktycznie zmieniał, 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 zmieniał. A ja zbierałam te leki. <laughs> Nie zażywałam ich, ale zbierałam. O tak myślałam sobie, że muszę mieć na wszelki wypadek, jak już nie będę miała siły naprawdę żyć, to po prostu je zużyję wszystkie na raz. No i tak kilka lat je trzymałam, może nawet kilkanaście, nie pamiętam już. Wszystkie wylądowały w muszli klozetowej, gdy zaczęłam się zbierać do wyjazdu do Anglii, bo pomyślałam, że może w Anglii coś innego wymyślę. No, o jakim uzależnieniu nie mogę powiedzieć? O uzależnieniu od narkotyków, bo tego nigdy nie miałam. Chyba instynkt mnie ostrzegał. Nie rusz, nie rusz, nie rusz, bo wejdziesz jak w masło, tak jak było z papierosami. Spodoba ci się i będzie po tobie.
I do teraz, a mam już prawie 60 lat, nigdy, nigdy nie spróbowałam żadnego narkotyku, nawet nie zapaliłam skręta. Był we mnie tak wielki strach, że po prostu nigdy nie dotknęłam i chyba już nie dotknę. No i to by było chyba na tyle. Nie byłam nigdy uzależniona od seksu, może trochę od gier hazardowych, <laughs> bo był czas, gdy liczyłam na wygraną w totolotka i nawet grałam systemem, szczególnie <laughs> gdy dostałam od wróżki swoje zwycięskie liczby, ale one jednak nie wygrały dla mnie szczęścia. Okej, to może podsumuję. Mam w sobie ten gen uzależnienia jak złoto. Co widać było szczególnie właśnie, gdy rzuciłam palenie, bo zamieniłam, czego mam świadomość, zamieniłam jedno uzależnienie na drugie, czyli papierosy na jedzenie, szczególnie na słodycze. I to, co mówiłam już wcześniej o tym, że miałam te problemy z kompulsywnym jedzeniem, to po prostu do mnie wróciło w momencie, gdy rzuciłam palenie. Tylko że ten gen, o którym mówiłam, to nie wszystko. On nie tworzy tego wszystkiego. Posłuchajcie teraz uważnie, coś wam przeczytam. Nie jestem nic warta. Nie jestem chciana. Nie jestem mile widziana. Nie jestem godna miłości. Do niczego się nie nadaję. Jestem głupia. Nic nie potrafię. Nigdy mi się nie udaje. Nie jestem ważna. Jestem nieudacznikiem. To są wszystko negatywne schematy myślowe dotyczące poczucia własnej wartości. Czyli to wszystko, co nam się obija po głowie, świadomie czy nieświadomie, ale co jest naszym credo życiowym. Dalej. Jestem odpowiedzialna za twój humor. Nie mogę ci ufać. Zawsze muszę mieć się na baczności. Muszę zwracać uwagę na twoje uczucia. Jestem uległa. Zawsze muszę się do ciebie dopasować. Jestem bezsilna. Jestem bezradna. Jestem zdana na twoją łaskę. Nie kochasz mnie. Rozczarowuję cię. Jestem niechciana. I to są kolejne negatywne schematy myślowe, tym razem na temat relacji z bliskimi osobami. I teraz wyobraźmy sobie, że od urodzenia dostajemy takie właśnie sygnały. Co z tym zrobić? Jak takie malutkie serduszko ma sobie z tym poradzić? Ano wtedy rodzą się strategie, na przykład takie jak te. Muszę być miła i grzeczna. Nie mogę się sprzeciwiać. Muszę wszystko robić jak należy. Nie wolno mi mieć własnego zdania. Muszę się dopasowywać. Muszę być silna. Nie mogę okazywać słabości. Muszę być najlepsza. Muszę mieć najlepsze osiągnięcia, na przykład oceny w szkole. Muszę być zawsze przy tobie. Muszę spełniać twoje oczekiwania. Tak wyglądają strategie malutkiego serduszka. A jeśli spełniam czyjeś oczekiwania, Nie mogę okazywać swoich prawdziwych emocji, bo nikt tego nie chce, żebym okazywała na przykład gniew czy złość. Nie mogę słuchać siebie, tego, co tam mi mówi w środku. Nie mogę rozpoznawać tego, co mi mówi w środku. Nie mogę odpowiadać na zew moich emocji. Nie mogę. Mam spełniać czyjeś oczekiwania, żeby poczuć się dobrze, żeby poczuć się ważną, kochaną i chcianą. I co się wtedy dzieje? Ano wtedy robi nam się wielka, wielka dziura emocjonalna i powstaje ten brak, o którym wspominałam na początku. I to ten brak funduje nam uzależnienie, a to, co używamy w ramach tego uzależnienia, czy to jedzenie, czy alkohol, czy papieros, cokolwiek, co używamy, to jest to próba kompensacji wewnętrznej pustki, zastąpienia, zapakowania, zalakowania, zabetonowania tej wewnętrznej pustki i zredukowania poziomu stresu i strachu w naszym organizmie. Tak to wygląda. I wiecie, ja nie tłumaczę ani siebie, ani nikogo, kto jest uzależniony i przez to swoje uzależnienie kaleczy nie tylko siebie, także swoją rodzinę. Właśnie kolejne dzieci, które gdzieś tam słyszą komunikaty, nie jestem ważna. Wiem jedno, w momencie, gdy poznajemy ten nasz brak, rozpoznajemy, że mamy tę dziurę emocjonalną, rozpoznajemy, akceptujemy i znajdujemy to, co się w tej dziurze kryje, a właściwie czego nie mamy, czego nam zabrakło, to jesteśmy, w momencie, gdy to odkryjemy, jesteśmy w stanie to sobie podarować. Właśnie to, czego zabrakło nam kiedyś tam. My sobie to inaczej podarujemy, ale możemy. Możemy znów poczuć się bezpiecznie, możemy znów poczuć się kochani, ważni i akceptowani. Ale żeby zrobić to naprawdę, to trzeba zrobić pierwszy krok. Wyjść ze strefy komfortu i posłuchać siebie, swojego ciała, duszy i serca. Bo generalnie umysłu, który rozbija gówno na atomy, słuchamy cały czas. <laughs> I nie zawsze na tym dobrze wychodzimy, bo tam ego nam podpowiada, ej, nie wychylaj się za bardzo, tak, bo znowu będzie bolało. Nie, nie. Czasami lepiej, żeby zabolało jeszcze ten jeden raz, a później już przestanie boleć. No, a wy, kochani, jakie uzależnienia u siebie zauważacie, co? Od Face'a? Od Instagrama? <laughs> Od zakupów w Biedronce, od filmów na Netflixie, od gier? A może jeszcze inne? <laughs> Bo uwierzcie mi, można się uzależnić od wszystkiego, od wszystkiego, byle tylko zalepiło tę dziurę emocjonalną i pozwoliło żyć bez tęsknoty za czymś, co straciliśmy, a nie zdajemy sobie sprawy, że możemy to odzyskać w każdym momencie naszego życia.
Ojejku, znowu się nagadałam. No dobrze, i starczy na dziś. Idę odpoczywać po tym moim cudownie aktywnym dniu, a jutro też <laughs> będzie aktywnie. Chcę wykorzystać każdą chwilę, gdy nie pracuję, bo jak powtarzam ostatnio, moje życie zaczyna się w momencie, gdy opuszczam miejsce pracy. Praca nie jest moim życiem. Już nie. Moje życie zaczyna się, gdy opuszczam miejsce pracy. Więc jeśli je opuściłam aż na 4 dni, to muszą to być najpiękniejsze 4 dni mojego aktualnego życia. No, a Wam też życzę super weekendu z taką aktywnością, o jakiej tylko marzycie. Ściskam Was serdecznie i do usłyszenia za tydzień. Pa! Lubisz mój podcast? Udostępnij. Może ktoś inny też go polubi.